Looks like it could well be their best international finish in their careers so far.
No to dwie pary przejechały na 0.
Philip comes home, Don Royale into second with one to come.
Czyli taktyka jazdy wolnej, ostrożnej na dokładność nie wystarczy do wygrania.
Kan vi få enda en polsk seier?
Trzeba przejechać i bezbłędnie,
Det gjenstår å se. Fra Polen har vi Michał Tyszko, Colinero.
no i szybciej niż 56,59 sekundy. Czy to jest możliwe?
Well, Poland has never ever won this Drammen Grand Prix in the 42-year history.
Jaką taktykę zastosuje Michał Tyszko na Colinero?
And Michał Tyszko, we welcome Colinero, the last to jump. Belgium or Poland to win, 56.59, the time to beat.
To nie jest szybki koń, w związku z tym
Good luck.
mimo wszystko myślę, że Michał powinien tu się, znaczy nie wiem, prawdopodobnie jednak też nastawi się, żeby przejechać przede wszystkim bezbłędnie, nawet jeśli to będzie trochę wolniej. Na razie równo, spokojnie. Dobrze. Chyba Belgijki czasem nie nakryje. Ale to wszystko jest ciągle płynna, równa jazda. 56, 59 do pobicia. Michał Tyszko bezbłędnie do końca. 56, 18. Ha, ha, proszę Państwa. Piękny przejazd, równy, spokojny, minimalnie szybszy, no minimalnie, jak minimalnie, no. To jest mniej więcej 0,4 sekundy w rozgrywce, to sporo, nawet jeżeli ta trasa tej rozgrywki była długa, a więc jednak
Det er dobbel null for Polen, og de er rett før Belgia med 56-18.
utrzymanie tego równego tempa przez właściwie całą trasę rozgrywki
Og det betyr at Polen har tatt sin første Grand Prix-seier og skrevet historie her på Lillestrøm.
dało Michałowi Tyszko zwycięstwo. No to chyba największy sukces w karierze tego zawodnika na zawodach międzynarodowych.
Yes, I think that's showcased because Michał Tyszko, it's their first ever Grand Prix win as a combination, and he claims the 43rd edition of the Grand Prix of Drammen.
Znaczy nie chyba, tylko na pewno na CSIO trzygwiazdkowych wygrać Grand Prix.
What a week for Poland. They won the Nations Cup on Friday, and Colinero and Michał part of that Poland's winning team.
Tak, proszę Państwa, czyli norma czasu została skorygowana i te wyniki poprzednich zawodników także.
They also claimed the Grand Prix, so Poland have had a brilliant week, and it is a historic win because the first ever win in now 43 years of the Drammen Grand Prix history.
No, Therese Henriksen ma nie 5, a 4 punkty karne.
Poland makes its first win and its first win this afternoon.
A więc Michał Tyszko na Colinero wygrywa, Emily Conter na klaczy Portobello jest druga.
My congratulations.
<laughs> No kto by się spodziewał, że tak wspaniale się te zawody zakończą dla Polaków.
Andreplassen den gikk altså til Belgia og Emilie Conter Portobello van de Fruitkorp. Tredje, der har vi Philip Miller og Don Real fra England.
Zwycięstwo w Pucharze Narodów, zwycięstwo w Grand Prix. Co prawda w rozgrywce był tylko jeden Polak, ale pokonał rywali, wszystkich rywali w tej rozgrywce.
Fjerdeplassen gikk til Irlands Paddy McCarthy og Scotia. Og på femteplass fra Norge Therese Søhol, Kenneth og Santos Seth.